Rodzina jest najważniejsza, a rola ojca jest jedną z najważniejszych ról, jakie pełnisz w swoim życiu. Jednak jest coś, o czym rzadko się mówi, o czym wielu ojców myśli, a mało kto wypowiada to na głos. Poczucie winy. Nie wtedy, gdy robisz coś naprawdę złego, ale wtedy, gdy wszystko robisz dobrze, jak należy. Rodzina zaopiekowana, obowiązki ogarnięte, dzieci bezpieczne, a mimo to siadasz do gry i zamiast radości czujesz napięcie. Pamiętam dokładnie tę chwilę. Dzieci już spały, dom był cichy, wszystko co trzeba zrobione. Siadałem do konsoli i po kilku minutach pojawiał się ten głos. Czy ja na pewno powinienem teraz grać? Nie krzyczał, nie oskarżał wprost. Po prostu był i zabierał całą przyjemność. W jednej chwili, ten jedyny moment w ciągu dnia, w którym mogłem oddać się swojej pasji i zrzucić napięcie po ciężkim dniu, stawał się momentem, w którym dopadały mnie wyrzuty sumienia. Jak łatwo się domyślić, nie pomogło to w odpoczynku, którego naprawdę potrzebowałem. Z czasem zacząłem się zastanawiać, dlaczego tak się czuję. Przecież nie zaniedbywałem dzieci, nie uciekałem od obowiązków, nie zostawiałem żony samej. Co więcej, moja żona sama wielokrotnie pytała, czemu nie grasz? Dobrze wiedziała, że lubię i sprawia mi to przyjemność. A jednak to poczucie winy wracało. I doszedłem do wniosku, że ono nie bierze się z tego, co robiłem, tylko z tego, co sobie wmawiałem, a raczej co zostało mi wmówione przez środowisko. Dorastałem w czasach, w których ojciec miał być poważny, miał się poświęcać, miał rezygnować z siebie. Ojciec miał zapracować, zapewnić, być odpowiedzialnym. A przyjemność? Przyjemność była czymś podejrzanym, zwłaszcza taka, która wyglądała dziecinnie. No bo przecież jak facet chciał się zresetować, odpocząć, to musiał się napić. I to była rozrywka uznawana za godną prawdziwego mężczyzny, a nie jakieś gierki. Do tego dochodzi to, co słyszysz z zewnątrz. Jak można grać, mając dzieci? Ojciec powinien robić coś pożytecznego. Gry to strata czasu. Nawet jeśli nikt nie mówi tego wprost, te komunikaty krążą i zostają w głowie. A czasy się zmieniły. Gry również. Dojrzały razem z graczami. Bardzo często są dziś pełnoprawnymi dziełami kultury, takimi, które pod względem wartości niczym nie ustępują filmom czy książkom. Ale nikt nie powie, że filmy czy książki są czymś złym. Dla mnie to po prostu różne sposoby spędzania wolnego czasu. Najważniejsze jest jedno. Świadomie wybierać treści wartościowe i stymulujące. Bez atakowania innych tylko dlatego, że odnajdują ukojenie i spokój w rzeczach, których nie rozumiemy. Ja niestety nie dysponuję nieograniczoną ilością wolnego czasu. Dlatego muszę wybierać. I zazwyczaj wybieram gry. Mimo że lubię też dobry film czy książkę, po które czasem sięgam, gdy akurat nie mam ochoty na granie lub z żoną chcemy obejrzeć coś wspólnie. I tu jest moment, w którym trzeba być ze sobą uczciwym.
Zadaj sobie jedno pytanie. Czy grasz, bo lubisz, czy grasz, bo musisz? Bo kiedy grasz zmęczony, kiedy grasz zamiast naprawdę odpocząć, kiedy grasz, żeby uciec, poświęcając cały wolny czas, wtedy głowa wie, że coś jest nie tak i reaguje. W takich sytuacjach wyrzuty sumienia są naturalne, a czasem wręcz potrzebne, bo ze wszystkim można przesadzić i wszystko może stać się źródłem złych rzeczy, dlatego warto trzymać rękę na pulsie. Ja jednak mówię dziś o sytuacji, w której życie jest poukładane i nic nie jest robione kosztem czegoś innego. Tak jak w moim przypadku. Wracając do moich wyrzutów sumienia. Wiedziałem już, skąd się biorą. Stereotypy, wzorce, otoczenie, ale prawdziwy przełom przyszedł w momencie, gdy uświadomiłem sobie jedną rzecz. Nie gry były problemem. Problemem było to, że nie dawałem sobie prawa do bycia sobą. Chciałem być dobrym ojcem i dobrym mężem, ale całkowicie zatracając siebie, starając się zadowolić wszystkich dookoła, nie tylko najbliższych. Prawda jest taka. Byłem dobrym ojcem i mężem, ale dziś jestem lepszym, spokojniejszym, radośniejszym. Czy komuś się to podoba, czy nie. I moi bliscy też to widzą, a oni są dla mnie najważniejsi. A reszta przestała mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Po latach zrozumiałem jedno. Ojcostwo to nie męczeństwo. Mimo że są ludzie, którzy by chcieli kierować twoim życiem. A życie polega na dokonywaniu odpowiednich wyborów. To sztuka zarządzania swoim czasem i na tym, żeby dzieci widziały ojca, który potrafi dbać o innych i o siebie. Bo jak chcesz dbać o innych, samemu będąc wrakiem człowieka? Musisz mieć przestrzeń dla siebie. Nie licz na to, że wszyscy to zrozumieją. Nie tłumacz się, każdy ma swoje hobby. A ludzie i tak będą gadać. Grunt, że twoja rodzina wie, że jest inaczej. Wie, że ją kochasz i nie robisz nic, co by się działo jej kosztem. Podsumowując, jeśli czujesz poczucie winy, gdy grasz, będąc ojcem, nie jesteś dziwny, nie jesteś niedojrzały, nie jesteś złym ojcem. Być może po prostu żyjesz w napięciu między tym, kim jesteś, a tym, kim wydaje ci się, że powinieneś być. I o tym właśnie jest ta seria. O godzeniu ról, o szukaniu równowagi. Jeśli to z tobą rezonuje, ten kanał jest dla ciebie. Może znajdziesz tu coś, co pomoże ci uporać się z myślami i zmienić podejście do pewnych spraw. Odzyskaj kontrolę nad swoim życiem i nie daj sobie obcym ludziom wmówić, że coś jest z tobą nie tak. Kieruj się dobrem swojej rodziny, a resztę miej gdzieś. Z tymi słowami cię zostawię. Cześć!